Może się pojawić, bracia i siostry, w naszych sercach taka pokusa, że znamy to słowo i to pytanie, które Chrystus dzisiaj zadaje każdemu z nas, kim ja dzisiaj jestem dla Ciebie, to wiele razy słyszeliśmy. I może być ta pokusa, która może spowodować, że Ty i ja zamkniemy swoje uszy przed tym słowem, myśląc, że znamy to słowo doskonale, że i rok temu słyszeliśmy, i 2 lata temu, i 3 lata temu. A to jest bardzo wielka pokusa, żeby opierać się, żeby zamknąć się przed tymi darami, które Pan Bóg nam daje. Bo to słowo nie jest takie same jak rok temu. Bo rok temu twoje, moje życie wyglądało całkiem inaczej. Rok temu ty i ja myśleliśmy całkiem inaczej, podchodziliśmy do wiary całkiem inaczej. Może niektórzy rok temu mieli jakieś trudne wydarzenie życiowe, jakieś problemy, a w tym roku nie mają. Albo na odwrót, może mieli piękny rok, a w tym roku już dopadł nas może jakieś trudności i cierpienie, którego nie rozumiemy, nie jesteśmy w stanie jakoś radzić z tymi trudnościami. Dlatego nasze życie ciągle się zmienia. I to słowo, które Pan Bóg kieruje do każdego z nas, zawsze kieruje to bogate słowo, które nie kończy się na jedno wytłumaczenie. To bardzo pięknie widać przy homiliach. Jak będziecie chodzili w ciągu całej niedzieli na wszystkich mszach, zobaczycie, że każdy ksiądz inaczej mówi homilię. I każdy ksiądz może coś nowego powiedzieć na temat tego słowa. Nie? Niby to samo słowo, ale to słowo zawiera w sobie tyle bogactwa, że nie da się po prostu jednym zdaniem wyczerpać ten temat. Dlatego to, co ty i ja słyszeliśmy rok temu, może być, że w tym roku jest nieaktualne i dzisiaj na nowo Chrystus zadaje to pytanie, kim ja dzisiaj jestem dla ciebie? Ale przed zadawaniem tego pytania wpierw zadaje inne pytanie. Co ludzie mówią o mnie? I to jest bardzo ciekawe, bracia i siostry, żebyśmy zrozumieli sens tego pytania i warto wrócić na początku Ewangelii, który mówi o tym, że Chrystus swoimi uczniami udali się do wiosek pod Cezareą Filipową. Te tereny Cezarei Filipową to były tereny, gdzie było pogaństwo, gdzie ludzie oddawali hołd bożkom.
I to jest bardzo ciekawe, że Chrystus prowadzi swoich uczniów przez te tereny, gdzie zamieszkiwali poganie, którzy oddawali cześć bożkom. I na tych terenach On zadaje to pytanie. I wpierw zadaje to pytanie, co inni mówią, co mówią te wszyscy mieszkańcy tej ziemi, co mówią o mnie, kim ja jestem. I uczniowie mówią, jedni mówią, że jesteś Janem Chrzcicielem, inni uważają, że jesteś Eliaszem, a jeszcze inni uważają, że jesteś jeden z proroków. Dlaczego? Bo ludzie, patrząc na Chrystusa, widzieli to słowo Starego Testamentu, te zapowiedzi mesjańskiej, widzieli tą realizację w Chrystusie, poprzez te cuda, które Chrystus dokonywał. Dlatego oni widzieli, że Chrystus nie jest byle kim, nie jest byle zwykłym człowiekiem, ale że jest kimś wyjątkowym. I dlatego Chrystus wpierw zadaje to pytanie, ale później mówi, a ty za kogo mnie uważasz? Nie pyta, co inni mówią, nie pyta ich, co społeczeństwo uważa na mój temat, ale zadaje to konkretne pytanie, kim dzisiaj ja jestem dla ciebie? Można trochę inaczej zadać to pytanie. Co ty dzisiaj jesteś w stanie zrobić, żeby udowodnić, że Chrystus jest dawcą życia w twoim życiu? Żebyś ty i ja mogli udowodnić, że Chrystus rzeczywiście jest tym Mesjaszem, Bogiem, który zna twoje i moje życie, który chce odkupić ciebie i mnie z niewoli grzechu. Co dzisiaj ty i ja jesteśmy w stanie zrobić dla Chrystusa, żeby umocnić naszą wiarę i udowodnić, że rzeczywiście On jest jedynym drogowskazem, że On jest tym, za kim ja mogę iść dzisiaj i wiem, święcie jestem przekonany, że On mnie doprowadzi do nieba, do życia wiecznego. I Chrystus dzisiaj mówi, daj, żeby dać spokój z tym, co ludzie o mnie mówią. Żeby przestać słuchać to, co inni uważają o mnie, ale zacząć myśleć i zacząć sam zastanawiać się, kim dla mnie jest Bóg, kim jest Chrystus dla mnie. Czyli wchodzić tą w relację, osobistą relację z Chrystusem, z Bogiem, żeby odkrywać i zgłębiać tą miłość, która jest między tobą a Bogiem.
I w grę nie wchodzi trzecia osoba, ale coś, co dzieje się między tobą a Bogiem. I to sfera jest świętą sferą. Do tej sfery nikt nie może wtrącić się, bo wtedy zaczyna się rujnować tą relację. Dlatego diabeł, kiedy chce niszczyć nas i kusi, no to chce wcisnąć się do tej relacji między tobą a Bogiem. I zaczyna męczyć wszystko, niszczyć. Zaczyna nas kusić za wszelką cenę, żeby ciebie i mnie oddalić od tej miłości od Boga. Żebyś ty i ja przestali myśleć logiką Bożą i żyć tą wiarą, ale zaczęli żyć i myśleć logiką tego świata. Czyli coś, co ty i ja jesteśmy w stanie rozumieć i wytłumaczyć racjonalnie. Dlatego Piotr odpowiada, ty jesteś Mesjasz. Pełno wyznanie wiary, przyznanie się do tego, że rzeczywiście Chrystus jest dawcą życia, jest Mesjaszem, który mnie odnalazł, odkupił i pokochał i walczy o moje życie. I te pytania są bardzo ważne. Dlaczego? Bo z jednej strony Chrystus zadaje to pytanie, co inni uważają, ale później jak zadaje to pytanie, kieruje to pytanie do uczniów, on zachęca do tego, żeby uczniowie zaczęli patrzeć na swoje życie. Czyli na ten moment, kiedy Chrystus ich odnalazł w ich życiu, w ich trudnościach i problemach. Żeby oni zaczęli patrzeć na te cuda, które Chrystus działał w ich życiu. I oparcie na to doświadczenie tej miłości, żeby oni odpowiedzieli, kim jest Chrystus. I to samo dzisiaj robi Chrystus z nami, żebyś ty i ja wrócili trochę do tyłu, popatrzyli na nasze życie, na te wszystkie cuda, na te wszystkie wydarzenia, przez które ty i ja przeszliśmy w życiu i oparci o te wydarzenie dzisiaj odpowiedzieli Chrystusowi, kim On jest dla ciebie. I bracia i siostry, i z jednej strony to jest to odpowiedź, której Chrystus od ciebie i ode mnie oczekuje, ale z drugiej strony jest to działalność, czyli ten gest, który też jest bardzo ważny wykonać, czyli pójść za Chrystusem. Dlatego po tych słowach Chrystus zapowiada swoją śmierć, że umrze, będzie wydany, że będzie ukrzyżowany, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. I mówi coś, co totalnie gorszy uczniów.
Dlaczego? Bo uczniowie cały czas myśleli logiką tego świata. Oni poustawili w swoim głowie, jak ma wyglądać dzieło zbawienia. Jak Chrystus, który jest Zbawicielem, ma zbawić ludzkość. Dlatego kiedy Chrystus mówi, że On ma umrzeć, ale po 3 dniach zmartwychwstanie, to totalnie rozwala ten plan zbawczy, który uczniowie wymyślili. Dlatego Piotr pełen zgorszenia przychodzi do Chrystusa i upomina go, mówiąc, że nigdy to na ciebie nie spadnie. Nigdy to nie spotka ciebie. Nie może to ciebie spotkać. Bo to totalnie wyklucza ten plan zbawienia, który ja mam w sobie. I zobaczcie, to jest kolejny taki haczyk, na który diabeł często nas łapie. Często ty i ja mamy również ten plan zbawienia naszego życia, życia naszych bliskich i innych ludzi. Jak ma to wyglądać? Jak Chrystus ma działać w naszym życiu? Jak Chrystus ma leczyć nasze rany, rozwiązywać te wszystkie nasze trudności, problemy? Jak Chrystus ma działać w naszym życiu i często takimi planami przychodzimy do Boga, modlimy się, ale Pan Bóg to nie wypełnia często, a my wtedy obrażamy się i zaczynamy szemrać. I wtedy bardziej jesteśmy skłonni słuchać głosu diabła, który mówi, a zobacz, prosiłeś, a Pan Bóg nie wypełnił tą prośbę. I to jest bardzo ważna kwestia, bracia i siostry, żebyś ty i ja dzisiaj zobaczyli z jednej strony naszą słabość. To, że ty i ja nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. To, że ty i ja nie wszystkiego jesteśmy w stanie rozumieć. I że potrzebujemy Chrystusa, któremu możemy zaufać i dać się prowadzić nas. Ale nigdy nie da się zrozumieć słowa Chrystusa i logikę Boga, jeżeli ty i ja żyjemy i myślimy logiką tego świata. Jest niemożliwe. Bo to jest coś, co wyklucza jeden drugiego. Dlatego, kiedy ty i ja mamy swój plan zbawczy i wszystko ustalamy w swoim życiu, jak Chrystus ma działać w naszym życiu, to wtedy nigdy nie zrozumiemy to, co Chrystus nam daje w Kościele. Nigdy nie zrozumiemy słowo, które On kieruje do nas, ale również nigdy nie zrozumiemy piękno i bogactwo sakramentów. Bo to jest coś, co totalnie przerasta nas wtedy. A my często chcemy Chrystusa zamknąć do naszej głowy i chcemy, żeby Chrystus zmieścił się do naszej głowy. Czyli chcemy ograniczyć Boga.
Ale nie da się tego. Nie da się ograniczyć Boga w tym działaniu, zbawczym działaniu. Dlatego Chrystus co robi? Niszczy tą logikę, którym Piotr żyje. I mówi, idź precz, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, ale myślisz logiką tego świata. Myślisz logiką diabła. I żyjesz tym logiką. Oczywiście w naszych uszach, jak słyszymy takie słowa od Chrystusa, idź precz, szatanie, to brzmi gorszące. Ale z oryginalnego tłumaczenia to zdanie oznacza, że Chrystus zaprasza Piotra, żeby Piotr przestał wybiegać przed Chrystusem, ale żeby on szedł za Nim. Żeby przestał już wybiegać do przodu, bo nie wie, którędy iść. Ale szedł za Chrystusem, patrząc na Chrystusa, idąc za Jego głosem i żyjąc Jego głosem. I to samo dzisiaj Chrystus robi z nami. Zaprasza nas, żebyśmy szli za Chrystusem, za Jego głosem. A później mówi jedną bardzo ważną rzecz. Kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Chcesz iść za Chrystusem, to zaprzyj się samego siebie. To znaczy przestań kombinować w swoim życiu. Przestań kombinować w tym sferze wiary. Ale zaufaj w końcu Bogu. Bierz swój krzyż. Bierz ten krzyż, który Pan Bóg ci dał. Ten krzyż, który jest bramą do nieba. I patrząc na chwalebny krzyż Chrystusa, idź za Nim. Wczoraj świętowaliśmy podwyższenie Krzyża Świętego. I ten krzyż, bracia i siostry, który Pan Bóg Tobie i mi dał w życiu, jest czymś fundamentalnym w naszym życiu i w naszym życiu chrześcijańskim. Bo nie ma zbawienia bez krzyża. A my często odrzucamy ten krzyż, często przeklinamy ten krzyż, te choroby, trudności, cierpienie. Bo do tego diabeł nas kłoni, żeby odrzucić ten krzyż. I pokazuje, że ten krzyż jest czymś przeklętym. A Chrystus mówi co innego. Bierz dzisiaj ten krzyż i idź za mną. Patrz na mnie. Ale jaki jest nasz problem życiowy? Mianowicie na tym, i ten problem polega mianowicie na tym, że my często patrzymy na ten krzyż życiowy naszego życia i nie widzimy Chrystusa na tym krzyżu. Ale widzimy pusty krzyż. Jeżeli patrzymy na pusty krzyż naszego życia, rzeczywiście wtedy ten krzyż jest przekleństwem. Wtedy ten krzyż będzie nam zadawał kolejne cierpienie.
Ale dzisiaj jest bardzo ważne, żeby patrząc na ten krzyż naszego życia, odkryć Chrystusa obecnego na tym krzyżu. Że Chrystus nas nie zostawi. Żebyśmy mogli dzisiaj patrzeć na ten krzyż, na którym wisi Chrystus i z którego On nie zszedł, jako znak miłości do każdego z nas. I ten krzyż Chrystusowi został wywieszony już. Krzyż chwalebny, krzyż błogosławiony. Ale dzisiaj jest potrzebne, żebyś ty i ja wywiesili nasz krzyż życiowy. Żeby w naszym społeczeństwie, naszych rodzinach, na całym świecie, żebyśmy wywiesili ten nasz krzyż, pokazując, że mam krzyż, który Bóg mi dał. Ale ten krzyż nie jest pusty, ale na tym krzyżu jest Chrystus, który mnie nie zostawia. Pokazać dzisiaj temu światu, że jest sens walczyć, że jest życie wieczne, że jest coś, co jest większe niż nienawiść tego świata. Że jest Chrystus, który dzisiaj zaprasza Ciebie i mnie, żeby iść za Nim. Żeby żyć tą miłością i słuchać Jego głosu. Dzisiaj widzimy, jak trudno jest wyznawać wiarę, bo jest trudno wyznawać wiarę dzisiaj. Kiedy patrzymy na społeczeństwo i dzisiaj według mnie ta Ewangelia pasuje do naszych czasów. Cezarea Filipowa było pełen pogaństwo i dzisiaj widzimy, jakie pogaństwo rozpowszechnia się w naszym społeczeństwie. Walczyć przeciw życiu, zabijać dzieci, bo to jest morderstwo. Bo politycy myślą, że mają do tego prawa, a nie mają do tego prawa. I za to będą odpowiadali, ale ty i ja też będziemy odpowiadali za to, czy przytakujemy do tego, żeby zabijać dzieci, czy nie. Walczyć przeciw krzyżu, żeby zniszczyć krzyż, żeby zlikwidować krzyż. Dlaczego? Bo kiedy patrzymy na ten krzyż, widzimy Chrystusa i to daje nam nadzieję. A co diabeł chce robić dzisiaj? Likwidować te krzyże, zdejmować krzyże z naszego społeczeństwa, żebyś ty i ja, cierpiąc, żeby podnosili głowę i nie widzieli nadzieję życia wiecznego. I diabeł to okrada nas nieustannie z tych rzeczy, które nam daje nadzieję. Odłączając nas od Boga, od sakramentów. I ta walka, bracia i siostry, jest poważną walką, jest prawdziwą walką. Ja wiem, że większość ludzi patrzy na nas księży i mówi, że to jest księżowskie gadanie. Ale tutaj jest poważna walka o życie wieczne. Bo w końcu wszyscy odejdziemy z tego świata. I co dalej? Czy rzeczywiście straciliśmy do takiego stopnia ten sens życia, że nie myślimy o życiu wiecznym?
Czy dzisiaj rzeczywiście daliśmy się na tyle okłamać i nabrać się, że dzisiaj już przestaliśmy rozważać, co będzie po śmierci? To jest największa tragedia, która może dopaść każdego z nas. Stracić nadzieję życia wiecznego. Bo do tego jesteśmy przeznaczeni, do życia wiecznego, żebyśmy mogli odzyskać to, cośmy stracili poprzez grzech. Dlatego patrzmy dzisiaj na Chrystusa, na tego, który przychodzi na tej Eucharystii z miłością do Ciebie i do mnie, wyciągając kolejny raz rękę do Ciebie i do mnie, zapraszając na tą ucztę, który jest przygotowany dla Ciebie i dla mnie.